Rosnąca popularność sprawia, że ludzie stają się zarozumiali i pyszni, a pycha jest drogą do upadku. Jak z popularnością poradzili sobie apostołowie, liderzy pierwszego kościoła? O tym porozmawiamy w dzisiejszym odcinku. Jednym z takich najjaśniejszych punktów pierwszego kościoła, jednym z bezsprzecznych liderów kościoła, który powstał w dniu Pięćdziesiątnicy po zesłaniu, podczas zesłania Ducha Świętego, był bezsprzecznie apostoł Piotr. Chciałbym dzisiaj przenieść nas do 10 rozdziału Dziejów Apostolskich, gdzie przeczytamy kilka wersetów o tym, jak apostoł Piotr spotkał się z Korneliuszem, ale zanim do tego dojdziemy, chciałbym, abyśmy zobaczyli, na jakim etapie duchowego życia, duchowego rozwoju jest apostoł Piotr. To już nie jest ten człowiek, który zaparł się z Chrystusa. To jest człowiek, który głosi Ewangelię do tłumów, którego słowa poruszają ludzi. To jest człowiek, który działa w mocy Ducha Świętego, uzdrawia, a nawet kilka chwil wcześniej czytamy o tym w 9 rozdziale Dziejów Apostolskich, wskrzesza do życia, wzbudza do życia Tabitę. 10 rozdział Dziejów Apostolskich przynosi nam spotkanie w domu Korneliusza i gdy dociera do domu rzymskiego setnika Korneliusza, apostoł Piotr zostaje przywitany, można by rzec, w sposób niezwykły. I o tym przeczytamy w rozdziale 10 od wersetu 24. Następnego dnia przybył do Cezarei. Korneliusz zaś, zwoławszy swoich krewnych i najbliższych przyjaciół, oczekiwał ich. A gdy Piotr miał wejść, Korneliusz wyszedł mu naprzeciw, padł do nóg jego i złożył mu pokłon. Piotr zaś podniósł go, mówiąc: wstań, i ja jestem tylko człowiekiem. Można by powiedzieć, apostoł Piotr witany z najwyższymi honorami. Tutaj widzimy, pada przed nim rzymski setnik, składa mu pokłon. Jaka jest naturalna reakcja Piotra? Nie powiedział, no wie pan, nie trzeba aż tak. Ale Piotr wydaje jasne polecenie: wstań, ja jestem tylko człowiekiem. Przyglądając się na wielu ludzi, którzy mienią się ludźmi z sukcesu, czy nawet w przestrzeni religijnej, mówią o sobie, że są następcami świętego Piotra, raczej przyjmują to z pewnym zadowoleniem, gdy ktoś oddaje im pewien nie tyle szacunek, co nawet hołd i cześć, i może jeszcze wystawiają swoją rękę, wskazując na swój pierścionek. Tymczasem apostoł Piotr mówi: ja jestem tylko człowiekiem. Moi drodzy, Może to jest takie naturalne, ktoś by powiedział, no pewnie, że jestem człowiekiem, ale jaka głębia, duchowa głębia w tym, że ja jestem tylko człowiekiem. Czasem właśnie, gdy jesteśmy niesieni tą falą jakiegoś może chwilowego czy długotrwałego sukcesu, pewnego wzrostu rozpoznawalności, popularności, tak łatwo może wzbić się nieco w pychę i pomyśleć chociażby tak, że ja to mam szczególne obdarowanie. W tamtym czasie, gdy apostoł Piotr czy apostoł Paweł miał podobną sytuację, ludzie, gdy widzieli właśnie takie niezwykłe rzeczy, przypisywali ludziom, że są to bogowie w ludzkiej postaci. I spotkało to chociażby wspomnianego już apostoła Pawła, że jemu chciano złożyć ofiarę, na co apostoł Paweł absolutnie się nie zgodził. I apostoł Piotr, działając w tym samym duchu Chrystusowym, on mówi: wstań, ja jestem tylko człowiekiem. Moi drodzy, i ta pamięć o tym, że ja jestem tylko człowiekiem, ona pozwoli nam zawsze stać we właściwym miejscu, nie wzbijać się w pychę. Dlaczego? Dlatego, że będziemy pamiętać, że wszystko, co mamy, mamy od Boga. Naszą siłę, nasze zdolności, nasze możliwości, nasze sukcesy i porażki, nasze wzloty i upadki, to wszystko jest z Boga. Przecież sam Paweł powiedział, co masz, czego nie otrzymałeś, a jeśli otrzymałeś, dlaczego się chlubisz? Więc wszystko, co mamy, mamy od Boga, my jesteśmy tylko ludźmi. Jeśli taką postawę będziemy zachować, nigdy nie będziemy zbytnio wyrastać, ale zawsze będziemy tak pokornymi i skromnymi ludźmi jak Piotr, który powiedział: ja jestem tylko człowiekiem, a jeśli jestem tylko człowiekiem, to nie oczekuję jakichś szczególnych honorów, ale jeśli chcesz oddać chwałę, oddaj ją Bogu, bo moje życie jest po to, aby uwielbić tu na ziemi Jezusa Chrystusa. Więc moi drodzy, pamiętajmy, że jesteśmy tylko ludźmi. To może takie oczywiste, ale jak odkrywcze może być, aby w tym życiu nie pogubić się i nie zejść gdzieś na niewłaściwe ścieżki. To tyle na dzisiaj. Życzę wam dobrego dnia. Zostańcie z Bogiem.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.